Wracamy ponownie do Seattle i Infamous Second Son. Witam Was bardzo gorąco. Ja jestem Duds, a to jest Delsin. Jak widzicie, jest to już zły Delsin na złej karmie. Zgodnie z Waszymi radami i Waszymi jakimiś tam sugestiami pod ostatnimi odcinkami, poświęciłam troszeczkę czasu na robienie złych rzeczy w Seattle właśnie. No i jak widzicie, się udało i Delsin jest już złym Delsinem zgodnie z naszymi planami i moimi oczekiwaniami, niekoniecznie może waszymi oczekiwaniami, bo wy chyba wolelibyście, żeby Delsin był dobrym Delsinem. No ale wyszło jak wyszło. Kto do mnie strzela? Cicho tam siedzieć. Ty też. No. Dobra, chłopaki nie będą nam już chyba przeszkadzać, przynajmniej mam taką nadzieję. A my tymczasem bierzemy się za Fetch. Delsin. Bierzemy się za Fetch. Gdzież to ja mam się tutaj...
Hey, mister, sign our petition to get drugs off the streets? Unless we stop this poison, more of our youth will turn out like Fetch Walker.
Fetch Walker.
Her body was corrupted. One of them! Run!
Okej, przeszkadzamy im w wiecu, ażeby zyskać złą karmę. Jak widzicie, tej złej karmy będzie tutaj tyle,
This is still a free country, Delsin.
Oh, Reg, didn't know you were there.
że aż szaleństwo. Kto we mnie strzela?
Did I just butt dial you?
People have a right to speak their mind without being attacked.
A, wy strzelacie do mnie. Stamtąd.
It was self-defense, man. They had signs and pamphlets.
Cyk.
You know, on second thought, you would be a hell of a lot less conspicuous staked out near the restaurant's neon sign, all right?
Dobrze.
She's sure to reload off of it, and you wouldn't give yourself away by picking stupid fights on the sidewalk.
Okej, słuchajcie.
Thanks.
Just go.
Ja tam dodatkowo widzę odłamek.
Well, that hit the spot.
Dobra. Tu jeszcze ktoś do mnie strzela. A gra sugeruje mi, żebym ukryła się w pobliżu znaku Olafa i tam poczekała na Fetch. Kurczę, co was tutaj jest nagle tak dużo? To chyba zły pomysł, żeby uciszać tych aktywistów bez kitu.
Hey, Delsin.
No po prostu strzelają do mnie z każdej możliwej strony, nie?
Neon sign? Huh? Big glowy thing?
I was taking the scenic route.
Dobra, nie będziemy się z chłopakami... No co wy mi? No. Się teraz będę dobrze zabawiać. Niekoniecznie będzie to dobre dla was, chłopaki. Bum! Sorry.
Come on, Delsin, go towards the light.
Okej, chyba mam z nimi spokój. No idę, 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 nie bój się.
Okay, just need a place to hide.
O, patrzcie. Ukryj się.
Okay, this is good. Surveillance.
<laughs> Obserwacja na kloszarda.
Hobo style.
Ja bym to nazwała obserwacją na Solid Snake'a, <laughs> ale co kto lubi.
Oh man, that smells good. <sighs> Why didn't I take some cash off those dealers? Money, why do you hate me? Be my friend, money. Come to me. Let's bond.
It's okay. God.
Okej, czyli Fetch ewidentnie jest pierwotnym przewodnikiem, dzięki czemu mogliśmy wyssać jej neonową moc.
Ah, not this again. Just like last time, Delsin. Concentrate. Oh, no, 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 no.
I teraz będziemy gonić Fetch także.
You're not getting away. I got this now. Speed of light,
Just leave me alone!
Czekajcie, bo nic nie widzę.
baby. Come on.
Oj, Fetch.
Come on.
Tam zaraz ucieka. Bez przesady, to nie tak zaraz ucieka. Gdzież ona tutaj jest? Nie lubię tej misji, bo <laughs> wiecie, jak to jest ze mną i gonieniem jakiegoś celu, to się zawsze źle kończy.
You can run up walls? <laughs> You have got to be kidding me.
Tak, a teraz przynajmniej mamy jakąś szansę w dogonieniu jej tak naprawdę, <laughs> bo za pierwszym razem to było dość, no, słabe. <laughs>
I'm losing her.
Nigdzie nie ucieka tam. Najgorsze jest to, że Delsin jeszcze w tym momencie niestety
Damn, she's fast.
They all deserved it!
nie ma tego śmigania właśnie neonowego nieograniczonego. To jest ograniczone tutaj w pewien sposób, ale kiedy rozwiniemy sobie dostatecznie tą moc, będzie wszystko grać i tańczyć.
I just need a few more days!
Jakie few more days, baby? Nie mam czasu na few more days. Gdzie ona polazła? Okej, gdzieś tu? Laska, jak ona to robi w ogóle, masakra. Straszna jest. W sensie straszna jest, mega dobra, bo wow, ma wprawę w śmiganiu po mieście neonem.
I gotta finish what I came to do!
Bez kitu.
Come on, Delsin. Pick it up.
Fetch. Fetch.
I am not going back to Curtis!
Gdzie uciekasz? A, widzicie, bo ona myśli, że my chcemy ją z powrotem zamknąć w Cordon Cay. A my przecież tego absolutnie nie chcemy.
She's too fast.
To jest ostatnia rzecz, jaką moglibyśmy jej zrobić. Patrzcie, ile neonów wokół.
No, no, no! Dude, God, lady, you've got to calm down, all right? Just relax.
You're not taking me back!
Just want to...
I am not going back to Curtin!
Okej, nikt ci nie każe tam wracać. Teraz generalnie musimy wyssać te neony, a żeby Fetch nie mogła z nich w żaden sposób korzystać.
Good news is, less juice for her. Bad news, I'm not a night person.
<laughs> To będzie trochę upierdliwe i trochę skomplikowane, nie ukrywam. Ale nie ma przecież rzeczy niemożliwych, prawda? Dobra, ile ich tam
You
Huh.
jeszcze zostało?
bastard!
Well, maybe stop trying to kill me and we can let the beer signs live to see another day.
Jeszcze trochę.
I am not going back!
Podgłośniłam sobie, słuchajcie, dźwięki w padzie. Mam nadzieję, że ich nie słyszycie.
I'm not weak anymore. Not anymore.
Bo dla mnie one były zawsze troszeczkę irytujące, ale stwierdziłam, że jest to jakiś taki feature, że się tak wyrażę, który jest spójną częścią PlayStation 4 i byłoby <laughs> fajnie z niego korzystać. Dobra, jeszcze tu są. Kurde, ja tego nie wyssałam? Myślałam, że to zassałam.
Can you listen to me? I'm not with Augustine.
You're one of her goddamn robots!
Już, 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 Fetch.
How many times? Wait, are there... I just want some of your powers.
Dobra, i teraz chyba jeszcze u góry
That's all.
Just leave me alone!
są jakieś neony. No właśnie. Przestań! Fetch! Fetch, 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 fetch.
That was awesome.
Kobieto. To jest w ogóle taki sam neon jak ten na dole, ale wstyd! No już, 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 przestań. Dobra, ostatni neon. Głupia pinda. Idź sobie! Idź sobie! No co za wariatka. Delsin się tutaj teraz z bugami nie baw. No nie wierzę, nie? Czy ona może przestać chociaż na chwilę? Dobra.
Come on, Towers. I know you're in there.
Teraz to jest moment, w którym mogę zacząć do niej jakoś w pewien sposób jej oddawać, bić ją i tak
Surprise. Oh, I am so gonna use this.
I am not going back!
dalej. Bo ona sobie zdecydowanie na za dużo pozwala, ta dziewczyna. <laughs> Jak zresztą zauważyliście. Żałuję, że nie mam, kurczę, żadnych rakiet. Generalnie moc neonowa jest nastawiona bardziej na precyzyjne strzelanie, jak widzicie zresztą.
You can run, but you can't hide. Where the hell are you?
To jest bardziej taka snajperska, mega, mega, mega precyzyjna broń, której ja oczywiście nie lubię. Ja wolę rozróbę.
Dobra, gdzie ona polazła?
Yeah. Clever girl.
Dobrze. Nie można się też zanadto do Fetch zbliżyć, bo
Just leave me alone!
wtedy my dostaniemy po tyłeczku, niestety. Stój!
Stop it!
Gdzie ona jest? Widzę cię, baby. Żebym jeszcze w ciebie trafiała, to by też było w sumie fajnie. Ale ja oczywiście nie trafiam, bo po co?
I am not going back!
Tak, ja wiem, że ty nie chcesz tam wrócić. My wszyscy to wiemy, ale już daj się znokautować, proszę. Dobra.
No, no, no.
As a little girl, I never thought it'd be me. That I'd be one of them. My powers were a surprise. My parents turned me in. They knew what the government would do to people like me, and they did it anyway. I didn't know what to do, but my brother Brent just grabbed our coats and we ran. Those were hard days on the street. Moving from city to city, no comfort anywhere. Until we met some dealers, and man, they hooked us up. The drugs. The drugs were heaven. But then we always wanted more. And the withdrawal, agony. Always looking for a fix. And when you lose your stash, when you think someone stole it from you, the drugs, the dealers, they make you do things that... Oh God, Brent. The government picked me up easy enough after that. But it wasn't a regular jail. They trained me to shoot, taught me how to kill. So on the day of the crash, I escaped with all those skills. Everything I needed to set things right. Brent, I promise, every dealer I find, I'm gonna burn your name in their chest. No one else is gonna suffer like we did. No, brother. Nobody else.
Hey, Delsin. Delsin, you all right, brother?
What happened?
Oh, you did good. You did good, buddy. Come on. Get up. Get up. Oh. Whoa. Hey, you did good. I know just where to put filth like this. Somewhere where Augustine won't find her, and she won't be hurting anybody else.
Hey, no, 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 no. She's just killing drug dealers, man.
Killing. Delsin. Murdering drug dealers.
What do you think I'm doing to the DUP?
What you have to save the Akomish back home.
She stays free.
No. Dude, no way. Look, just because you have the same affliction, not gift, affliction, doesn't mean that we're gonna pick up every little piece of trash we find. Look, I'm never going to abandon you, all right? Not ever. This one goes in a cage. Hey!
Okej, czyli gra stawia nas przed kolejnym moralnym wyborem. Wybór pierwszy to jest ocalić Fetch. Mogę wam pokazać, jak to wygląda. Naucz ją samokontroli, pracując razem w celu zniszczenia siatki narkotykowej w Seattle, bądź mogę zdeprawować Fetch, co znaczy dokładnie tyle, co zrobić z niej bezwzględną zabójczynię i nasłać ją na aktywistów przeciwnych przewodnikom. Jako że gramy głównie po złej stronie, będziemy deprawować Fetch.
When it comes to conduits, it's my call. Not yours, not ours, mine.
Really? <laughs> So Mr. Freewheeling Badass finally wants to take on some responsibility. And for what, huh? A bioterrorist with a body count?
I love you, Reg. Don't make me break that handsome nose of yours.
Fine. When she kills someone's father tomorrow, or mother the day after that, you're the one that allowed that to happen.
You calm down.
Yeah. Let's talk.
Yeah.
Okidoki, starcie z Fetch ukończone. Jak widzicie, wszystko już idzie na poczet złej karmy. Zdeprawowano Fetch, a my tymczasem zajrzymy sobie do naszych mocy. Nie będziemy na razie inwestować w neon, bo nie. Będziemy sobie inwestować na razie w dym. I będziemy inwestować w dymny pocisk. Koniecznie. I w wysysanie, bo to też jest mega kurczę ważne.
Wymagany poziom złej karmy 2, to na razie nas nie interesuje. Zwiększa liczbę dymnych pocisków, które można wystrzelić w ciągłej serii, to nas interesuje. Może jeszcze jedno do żarowej rakiety i siarkowej bomby. Ja ciągle zapominam, że mam już to dostępne. Dobra, prędkość światła, skok fotonowy. Czekajcie, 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 wysysanie, nie? Ale prędkość światła jest spoko, więc sobie dodamy do tego skoku fotonowego, bo podejrzewam, że to będzie nieskończona prędkość. No właśnie. W sumie źle zrobiłam. Ale niech będzie. I mam jeszcze jeden odłamek, słuchajcie, dostępny. Możemy sobie to wpakować, że albo nie możemy. Uuu, potrzebujemy drugi poziom złej karmy. Jestem cały czas na pierwszym. Więc tu na razie nic sobie nie zrobimy. O, ale możemy sobie dopakować tu. Kończenie już mam, to mam. Czyli nic więcej nie mogę zrobić, ale okej.
All right, Reg, sorry.
Oh, look who it is. What, is the meeting of the Conduit Club finally over?
I just wanted to talk to her, okay? To see if maybe she could help us out. Oh, you are not doing the pouting Reggie thing, are you? You know I hate that.
Look, you know someone like that shouldn't be free to roam the streets.
Are you forgetting who else is someone like that?
Not the same, you're different.
Yes, I know. I'm your brother, and your brother is asking for your help and trying to stay alive. If you won't do it for me, then do it for the tribe.
Fine, what do you need?
Thank you. And what? I lost smoke? Well, what's the point of getting new powers if you have to trade in the old ones?
There, I sent it. For the tribe and you.
Thank you. I'll let you know what I get.
No, I don't want to know what you get.
Goodbye, pouting Reggie.
Okej, czyli teraz będziemy szukać przekaźników radiowych, tak jak zawsze, ażeby
Hey, Fetch, you know those glowing boxes the Dukes put up all over town?
Yeah, I seen them. I think they can track us with them.
Well, I think I figured out a way to use them to, like, tap into more powers for me.
rozszerzyć nasze zdolności neonowe.
I was going to try it out on the new neon power you gave me.
I chyba Fetch w dodatku nam w tym
Gave you?
And I thought maybe you'd like to tag along, maybe talk me through the new stuff.
pomoże. Jeśli dobrze pamiętam.
I already bagged my dealer limit for the day, so why the hell not?
Dobra. Śmigamy.
And there's my sweet girl.
Screw you.
Okay, there's supposed to be one of those things at 2nd and Main.
Jak widzicie, na razie to jest takie przerywane, ale tam na tym czwartym poziomie karmy, mam nadzieję, że to zauważyliście, w menu upgrade'owym będzie można już mieć nieograniczoną prędkość światła,
Yeah, I've seen it before. Meet you there.
Man, that really moved.
co jest właściwie mega dobrym dodatkiem, bo przynajmniej naprawdę idzie mega, mega szybko podróżować po tym całym Seattle, a to jest dla nas jak najbardziej
Hey, Fetch, it's over here.
Yeah, I'm cool. Conduit trackers and me don't get along.
na propsie.
Well, wait till you see this.
Jest i Fetch.
You're on your own, D.
Okej, dostaliśmy moc precyzyjnego celowania. Myślę, że to dość znacie, bo jest to moc podobna do tego, co niegdyś miał Cole.
Hey, you guys seen a girl, kind of short, purple hair?
Jeśli strzelam w głowę, dostaję punkty złej karmy.
No mercy. Shoot to kill.
Jeśli strzelam w nogę, dostaję punkty dobrej karmy. My oczywiście będziemy próbować strzelać w głowę, żeby
Hey, I heard gunfire. Told you those things can track you.
No, I think they were just on patrol.
przeciwników od razu wykończyć i dostać złą karmę.
Well, I found another one.
Działa to tak samo, jakbym strzelała dymem i później ich wykańczała.
I left you signs to find it. See it? It's a neon marker.
Yeah, got it.
Just follow those.
Dobra. Fetch będzie mi pomagać. Będzie mnie teraz prowadziła do celu swoimi znacznikami, których postaramy się nie zgubić. <laughs> Niestety wiecznie je gubię. Dobra, uciszymy aktywistów, skoro już mamy taką okazję. A teraz chyba będziemy... O, słuchajcie, tu jest znacznik. Pytanie tylko, gdzie jest cholera kolejny.
Hey, Fetch, I know you've just been taking out drug dealers.
Hey, dealers screwed up my life. Made me do things.
A, dobra.
They're drugs.
I get it, I remember, but shouldn't you be more pissed at your parents? And all people like them who treat conduits like freaks? They're the ones who drove you to the dealers in the first place.
You mean people... Yeah, take that, you poison peddling garbage! It's what you deserve.
Exactly. See, they're the ones calling for your head.
Hey, Smokes, you want in on this?
They're outing you, putting a target on your back. They're the ones who really need to be silenced.
You know I'm only killing dealers. I'm saving people from drugs. But even idiots got a right to speak their minds.
Okej. Mamy drugi przekaźnik.
That's in the amendments.
Dostaliśmy fajną moc, dzięki której będziemy mogli wprowadzić przeciwników w taki jakby stan
Dude, you okay?
Yeah, you still need help?
zawieszenia.
Don't need it, but I'll take it.
Zaraz zresztą zobaczycie, o co chodzi.
Kill the son of a bitch!
Kurde, nie mogę trafić. No ej, stary. Okej. To jest ten stan zawieszenia, w którym... No dobra, gdyby Fetch go nie zabiła, to byście pewnie zobaczyli. Okej, to jest... Ten koleś wisiał w tym stanie. <laughs> Oni niestety się nie załapali. A Fetch zabiła tego, który wisiał, więc nie mogę wam tego zaprezentować w żaden sensowny sposób.
You got this. I'll go find another one of those things.
Okej. Tak właśnie oni sobie mogą wisieć, ja mogę ich sobie spokojnie, powoli wyeliminować. Dobra. Idziemy dalej za Fetch. Jest pierwszy znacznik. Mam nadzieję, że kolejne będą łatwo widoczne. Tam jest następny.
Okay, I think I got the next one. Just keep following the markers. So, how'd you like killing those dealers?
Dobra.
It's a fuzzy jolt, ain't it?
Yeah, but I mean, as long as we're on a roll, we should take it to the real assholes.
A i gdzie jest kolejny?
You still hung up on the activists?
Tam.
I'm just saying, shutting them up for good would be the ultimate fuzzy jolt.
<laughs> Yeah, whatever. Just go get you some more powers.
Fetch, baby. Gdzie masz następny znacznik? <laughs> Ja. Nie wiem, spróbujmy w tamtym kierunku. Dobra, pojawił mi się na mapie znacznik. Widzicie, to jest takie trochę pójście na łatwiznę, bo ja na przykład wiem, że jak się zgubię i zgubię jakiś znacznik, <laughs> to mi się pojawi na mapie, tak czy siak. Okej. Pytanie, gdzie jest następny? Po prostu tak nie lubię tej misji. Bo te znaczniki tak mi się zawsze, okej, to jest kolejne, zlewają z otoczeniem, mimo że się świecą jak nie wiadomo co. Dobra, tam jest w ogóle baza po prawej DUP. A na razie ją sobie odpuścimy, bo nie ma sensu tam wchodzić póki co. Dobra, tu jest kolejny i tam jest następny. Okej, weszliśmy już chyba na jakieś obrzeża Seattle. Przynajmniej tak to wygląda. Żeby nas tu żaden niedźwiedź nie zeżarł. Dobra, jest fetch, jest przekaźnik.
Hey, there it is.
Bierzemy to, co dobre.
Go ahead and get your convulsion on.
Dobra, i mamy coś, co jest chyba odpowiednikiem rakiet. Dymnych rakiet.
You first.
Nie, to jest fosforowy promień. Dobra, tak się to nazywa, ale ja bym to też <laughs> nazwała po prostu odpowiednikiem tamtych rakiet właśnie. Dobra. Trochę tu chłopaków się zrobiło dużo. Au. Bum.
Okay, time to pick up the trail.
Headshot. Nie wiem, czy był to headshot, ale na pewno zadziałał. Podążaj dalej za świecącymi śladami Fetch. Czy tu jest? Czy tu jest? Tak, tu jest.
Tasty.
Bierzemy i lecimy za Fetch. Wydaje mi się, że to już będzie ostatni przekaźnik i to będzie dość sroga akcja, która wam się na pewno spodoba. Jestem tego w 100% wręcz pewna, że wam się spodoba. No kidding! Mi też się zawsze podobał. Dobra.
Well, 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 Fetch, I see you're expanding your horizons. Did somebody run out of drug dealers to kill?
Ah, those Lifeline idiots just pissed me off. But I didn't kill any of them. Just gave them a little laser treatment.
Yeah, sure, but kind of liked it though, didn't you?
I gotta admit, wailing on those activists did give me a hard-on. Maybe after you finish your power hunt, we can do it again.
Call McGee's again. Nie wiem, w którą stronę mam iść, dlatego znowu trochę oszukamy system. Fetch, gdzie masz znaczniki, baby? Ostatni był tam, tu. Okej, tu są. Kurczę, akurat przez jednostkę DUP. Brawo, baby. Brawo, jesteś geniuszem. Gdzie jest kolejny? O, tam jest logo Sly'a Coopera. Okej, gdzieś tam. Generalnie Seattle jest po prostu oazą easter eggów związanych bezpośrednio z produkcjami Sucker Punch. Co w sumie jest dość przyjemne, powiem wam. I fajnie się biega właśnie po takim Seattle opanowanym przez jakieś konkretne easter eggi związane ze studiem, które tworzyło grę. Boż, Fetch, gdzie ty masz te znaczniki, baby? Dobra, tam jest jeden, ale tam już byłam. Bez kitu. Czekajcie, bo chyba widzę. Jep. Jest tam na tym budynku wysokim. No dalej, Delsin, dalej. Pięknie, misiaczku. Tu od razu mamy, zobaczcie, odłameczek. Sobie zgarniemy. Skoro już tu jesteśmy i gdzie są kolejne znaczniki? Od mojej koleżaneczki. Koleżanko! Koleżanko, gdzie są znaczniki? A. Dobra. Jest kolejny, tu jest kolejny. I tam jest Fetch. Dobra. Gdzie jest przekaźnik? Tu. I to będzie coś naprawdę cool. Słuchajcie, to będzie cool. To będzie takie prawdziwe cool. Że Delsin nasz się podjara. I wy też.
No, chodźcie tu, miziaczki. Okej, to jest coś odpowiadającego zrzutowi z orbity. Tylko że w wersji bardzo neonowej. Musicie przyznać, że to było piękne.
Damn, dude. Whatever that was, I heard it from here.
Świetlisty zamach, tak się to nazywa.
You know, anytime you want to actually hang around for one of these things.
You know, I've been thinking about what you said before, about those ass scum lifeliners.
Oh, yeah?
Yeah, and, you know, they're the ones pissing on me now. Maybe it's time to share the pain.
Well, hey, when that time comes, I'd love to tag along.
Sure, it'll be a date with a death toll. I'll give you a call if anything comes up.
Misja ukończona, rozświetlenie. Moi kochani, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Dzisiaj jest piątek, więc życzę wam miłego weekendu. Do zobaczenia już w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się i cześć!